Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych. Dzisiaj na rynku Catalyst, na rynku obligacji debiutuje spółka Infinity, spółka akcyjna. Dzisiaj po raz pierwszy są notowane obligacje tej firmy. Witam gości na sali notowań, witam serdecznie internautów i witam przedstawicieli spółki, w tym szczególnie gorąco pana prezesa Pawła Malinowskiego, prezesa zarządu Infinity S.A. Firma w publicznej, witam serdecznie. Spółka Infinity, znana szerzej, szczególnie nabywcom nieruchomości komercyjnych, nabywcom mieszkań pod marką handlową Profbud, wyemitowała obligacje w publicznej emisji, pozyskała 11 milionów kapitału i w tej chwili wprowadza je na giełdę. Mam nadzieję, że to dopiero początek naszej współpracy, ponieważ firma jest duża, ma wiele projektów, ale o tym pewnie za chwilę się dowiemy. Panie prezesie, uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, to wyjątkowa chwila. Jest mi niezmiernie miło i jesteśmy, że możemy gościć na giełdzie papierów wartościowych. Jak dla mnie i dla całej firmy to kolejny krok w rozwoju grupy Profbud. Jak powiedział kiedyś Philip Osman, marzenia są po to, by je realizować. Ja kiedyś miałem takie marzenie zbudowania prężnie działającej polskiej firmy deweloperskiej, z której zarówno ja, jak i nasi pracownicy będziemy dumni, aby nasz synonim naszej marki był, synonimem naszej marki była rzetelność, wiarygodność, zaufanie, zarówno wewnątrz nas, wewnątrz organizacji, jak na zewnątrz niej. Dzisiaj wchodząc na rynek Catalyst, to jest kolejny krok do rozwoju naszej firmy i jestem przekonany, że ten cel realizujemy. Szanowni Państwo, w naszej firmie klient jest na pierwszym miejscu. Klient w sercu wszystkiego, co robimy. I chciałbym powiedzieć, że dzisiaj również jest to kolejny krok, gdzie możemy się zbliżyć do tego, żeby być bliżej naszych klientów i wszystko, co robimy, było związane z dobrem naszego klienta. To właśnie, jak Phil Bosman powiedział, marzenia, niejednokrotnie marzenia, marzeniem jest mieszkanie i wiemy, jaka duża odpowiedzialność ciąży na nas i na naszych pracownikach dowożenia marzeń naszym klientom. To może trochę o historii. Od 2011 roku jesteśmy na rynku. Pierwsza nasza inwestycja to jest inwestycja na warszawskich Włochach i tam było 33 mieszkania. Następnie były kolejne inwestycje, na 8 inwestycji na warszawskim Bemowie, 4 inwestycje na Pradze Południe, 2 inwestycje na Ursusie, 1 inwestycja na Ursynowie i 2 inwestycje w podwarszawskich Łomiankach. W sumie to są takie flagowe nasze inwestycje, to jest Eskadra, Stella, Awangarda, Dekada, Haven House, Praga czy Jugo. My jako organizacja stawiamy sobie ambitne kroki i cele, decyzje podejmujemy też ambitne i takim ambitną decyzją było rozpoczęcie w roku 2017 pierwszego biurowca A-klasy w północno-zachodniej części Woli, budynek Vector Plus o powierzchni 14 tysięcy GLA, gdzie dzisiaj po zakończeniu i skomercjalizowaniu w 100% mogę powiedzieć, że ta inwestycja bardzo była trafną inwestycją i jesteśmy bardzo z niej zadowoleni. Nie tylko my jesteśmy zadowoleni, ale nasi najemcy z budynku i z wynajmującego. Kolejną takim kamieniem milowym to był 2018 rok, gdzie podjęliśmy decyzję o wejściu na nowy rynek łódzki. Z wielkim, tak powiem, zadowoleniem pierwsza inwestycja w Łodzi, nowym centrum Łodzi, w samym centrum, bezpośrednio przy dworcu Łódź Fabryczna, gdzie dzisiaj jest budowana mini metro. Około 450 mieszkań. Z wielkim zadowoleniem kończymy, bo zostały sprzedane wszystkie mieszkania. W ciągu 10 lat zrealizowaliśmy 21 inwestycji, 180 tysięcy powierzchni mieszkalnej i usługowej. No ale to tyle chyba o historii, bo jesteśmy na giełdzie papierów wartościowych i inwestorów pewnie interesuje przyszłość. A przyszłość przed nami jest barwna i wydaje się, że też ambitna.
Na dzień dzisiejszy naszym celem jest realizacja celów sprzedażowych przez najbliższe 4 lata na poziomie 500 mieszkań rocznie. Już jeszcze w tym roku planujemy realizację pięciu projektów, rozpoczęcie sprzedaży pięciu projektów, 4 w Warszawie, 1 w Łodzi. Bank Ziemi przy założeniu sprzedaży 500 mieszkań rocznie posiadamy na około 7 lat. I głównym takim celem jest rozwój na rynkach innych, deweloperskich i też różnych w innych obszarach. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w przygotowanie obligacji, wypuszczenie obligacji, wejście na rynek Catalyst, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to jest kolejny kamień milowy w rozwoju naszej grupy. I chciałbym podziękować przede wszystkim całej firmie, ale przede wszystkim działom takim jak finansowy, kontrolingu, marketingu, prawny. Przede wszystkim chciałbym podziękować Agnieszce Godlewskiej. Chciałbym podziękować Przemkowi Popikowi, który dzisiaj ma urodziny też, także gratulujemy tutaj. I Gosi Karbowiak i kolegom i koleżankom z zarządu, Tomkowi Kozakowi, który odpowiada w naszej organizacji za rynek komercyjny, i Beacie Zarzyńskiej, która jest dyrektorem finansowym, i te dwie osoby były bezpośrednio odpowiedzialne w firmie za emisję obligacji i debiut, właśnie dzisiejszy debiut. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować. Również moje podziękowania chciałbym skierować w kierunku firmy współpracującej Michael Strom. Panowie, to jest wielka radość i taka, no, fajnie z takimi ludźmi się po prostu współpracuje. Także bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Inwestycja w naszą firmę to nie jest tylko inwestycja, która daje znaczenie, profit finansowy, ale wydaje mi się, że dla osób, które inwestują, to jest też pewna duma z tego, w co zainwestowali, bo nasze inwestycje, jak to kiedyś zapytałem pana prezydenta i panią prezydent, pana prezydenta Warszawy i panią prezydent Zdanowską, z której inwestycji naszej się, że tak powiem, nie można się chwalić, to powiedzieli, że naszą inwestycją żadną nie można powiedzieć, że to jest jakaś patodeweloperka, tylko z wszystkich są dumni. Także to też dla naszych inwestorów wielka radość i nie tylko ta finansowa, która przynosi, pokazaliśmy przez ten okres, bo już jesteśmy po spłacie niektórych obligacji, że jesteśmy rzetelnym partnerem do współpracy.
I na sam koniec jeszcze, panie prezesie, chciałem skierować parę słów, bo w związku z tym, że dzisiaj jesteśmy, to też przed nami kolejne wyzwanie. W naszej firmie nie ma problemów, tylko zawsze mówimy o wyzwaniach. I chciałbym skierować parę słów do osób współpracujących, całego zespołu, do pracowników, współpracowników, podwykonawców, wykonawców. I chciałbym, żebyśmy byli jak orły. Jak powiedział Wyszyński, tylko orły latają wysoko, ponad przepaściami, ponad burzami i nie lękają się. I dlatego wszyscy z was powinniście mieć coś z orłów, serce orle, wzrok orli, przyszłość. I pamiętajcie, że orły latają wysoko i dlatego są wolne. Dziękuję.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za te interesujące słowa. Cieszę się, że realizuje pan swoje marzenia, marzenia tysięcy nabywców mieszkań i też jestem dumny, że rynek kapitałowy, inwestorzy w tym mają swoją małą cegiełkę. Życzę panu i państwu przede wszystkim dumnych inwestorów na rynku kapitałowym, ale też zadowolonych klientów i żeby ta droga, którą idziecie, była coraz szersza i żeby zahaczała o rynek kapitałowy jeszcze bardziej, ponieważ wiele tego typu firm jest tutaj obecnych. Serdeczne gratulacje za realizację tego etapu rozwoju firmy. Dziękuję za wprowadzenie tych obligacji na rynek Catalyst. I żeby uświetnić, uczcić ten dzisiejszy dzień, ten moment, mam przyjemność przekazać panu statuetkę rynku Catalyst, która symbolizuje rynek kapitałowy, rynek obligacji. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
Oczywiście oprócz statuetki mamy certyfikat spółki notowanej na Catalyst, który również możecie Państwo prezentować inwestorom przy kolejnych emisjach obligacji, które mam nadzieję trafią również na rynek giełdowy. Jeszcze chciałem przekazać Państwu inwestorom krótkie informacje na temat tych emisji. Emisje są oprocentowane według stopy zmiennej WIBOR 3-miesięcznej, powiększone o marżę w wysokości 4,65%.
Szanowni Państwo, Panie Prezesie, bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym debiucie. Życzę sukcesów. Jesteście Państwo bardzo widoczni rzeczywiście na rynku warszawskim, na rynku łódzkim i życzę, żebyście nadal byli tym synonimem rzetelności, sukcesu i długoterminowego patrzenia w przyszłość, bo to również cechuje rynek kapitałowy i tego oczekują inwestorzy. Serdeczne gratulacje, dziękuję za udział w dzisiejszym debiucie, dziękuję gościom, dziękuję internautom i zapraszam na kolejne debiuty. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, to koniec części oficjalnej, koniec.